Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejne ziółko, które warto zbierać właśnie w kwietniu. Mamy tu właśnie kujący krzak. Jak myślicie, oczywiście jest to krzak jeżyny, no ale przecież nie będziemy zbierać owoców, bo to nie pora. Ale pora zbierać te świeżutkie, zieloniutkie, młode listeczka, bo w nich jest tyle wartości, tyle witamin, które pomogą nam podczas właśnie przeziębień. I tak, przede wszystkim taki liść pomoże nam w chorobach, wszelkich chorobach przewodu pokarmowego, w dróg oddechowych, w problemach właśnie moczowych czy zaburzeń przemiany właśnie materii. Przede wszystkim liście wzmacniają naszą odporność, a także gdy mamy problemy właśnie z przewodem żołądkowym, jelitowym, z jakimiś wrzodami czy wszelkimi błonami właśnie zapalenia błony śluzowej właśnie żołądka czy jelit, warto pić właśnie napary ze świeżych liści jeżyn. Potem bardzo dobre liście są właśnie dla cukrzyków, dlatego że obniżają one poziom glukozy, czyli jak ktoś ma cukrzycę, jak najbardziej może sobie pić właśnie napary z tych liści. Układ oddechowy, czyli górne drogi oddechowe, czyli wszelkie zapalenia krtani, oskrzeli, tchawicy, bóle gardła właśnie, czy zapalenia jamy ustnej. Także bardzo dobry przy bólach reumatycznych, a nawet, kochani, przy bolesnych i bardzo krwawiących miesiączkach. Także warto wyjść i zbierać te młode listki właśnie jeżyny, potem je suszyć i pijemy. Działają właśnie ściągająco, czyli jak mamy jakąś wszelką wydzielinę, to ściągną to i oczyszczą napotnie, czyli właśnie podczas przeziębienia, gorączki, bakteriobójcze, wykrztuśne, czyli właśnie pomogą nam wszystko to pięknie wyrzucać siebie, właśnie moczopędne i przeciwzapalne. Czyli, kochani, wychodzimy, zbieramy te młode listeczki, bo naprawdę na zapalenie gardła, na problemy z właśnie tutaj z żołądkiem jeżyna pomoże nam. Pozdrawiam Was serdecznie, pa!